2000 polskich misjonarek i misjonarzy prowadzi misje w 97 krajach. W Afryce, w Ameryce Południowej, w Azji i Oceanii służą najuboższym, chorym i starszym, niepełnosprawnym i osieroconym dzieciom. Walczą z głodem, uczą uprawy roli i różnych zawodów. Głoszą pojednanie i pokój. To dzięki nim ludzie odkrywają miłość i nadzieję. Pomóż polskim misjonarzom. Wyślij SMS o treści misję na numer 72032.
Był bohaterem, ale nazywano go bandytą. Za walkę dla ojczyzny odpłacono mu śmiercią. Jego dokonania, jak i miejsce pochówku miały na zawsze pozostać zapomniane. Podpułkownik Zygmunt Szendzielarz, pseudonim Łupaszka, już w tę niedzielę zostanie godnie pochowany. To jest temat dnia. Michał Koźlik. Dzień dobry. Naszym gościem jest dziś Tadeusz Płużański, prezes Fundacji Łączka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Uroczystości pogrzebowe podpułkownika Zygmunta Szendzielarza już w najbliższą niedzielę.
Mówili o nim, że był bandytą, że był niemieckim kolaborantem. Zygmunt Szendzielarz, pseudonim Łupaszka, przez 9 lat walczył o niepodległą Polskę. Najpierw z Niemcami, potem z Sowietami. Zamordowany w mokotowskim więzieniu 8 lutego 1951 roku. W niedzielę odbędzie się jego pogrzeb na warszawskich Powązkach Wojskowych. Jesteśmy świadkami przywracania tożsamości i pamięci żołnierzy niezłomnych, wyklętych, których miejsca pochówków miały być otoczone tajemnicą. Szczątki Łupaszki zostały odnalezione w 2013 roku przez ekipę poszukiwawczą IPN na tzw. Łączce na Powązkach. Pogrzeb po 65 latach z pełnym ceremoniałem wojskowym z pewnością będzie nie tylko manifestacją polityczną, ale także ważnym momentem w przywracaniu pamięci historycznej. Potrzebę jej kultywowania w postaci polityki historycznej artykułuje obecny rząd od początku urzędowania. Także prezydent Andrzej Duda określił prowadzenie polityki historycznej jako jedno z najważniejszych swych zadań. Trwają prace nad strategią polskiej polityki historycznej. Jakie będą jej cele i filary? Czy stanie się tylko doraźnym puklerzem do odparcia często obcej propagandy formatującej odbiorców w Polsce wedle pedagogiki wstydu? Czy raczej przyświeca jej misja budowania świadomości historycznej? Jakimi narzędziami będzie realizowana polityka pamięci? Kiedy nastąpią zmiany w edukacji? Czy doczekamy się filmów o postaciach do tej pory przemilczanych? Po pół roku sprawowania władzy przez PiS widać wymierne efekty. Z ulic znikają monumenty sławiące Armię Czerwoną. Powstają muzea, jak to poświęcone rodzinie Ulmów w Markowej czy żołnierzom wyklętym w Ostrołęce. MON skończył z demoralizującym obyczajem fetowania zmarłych dygnitarzy komunistycznych. Z drugiej strony na szpaltach mediów zagranicznych wciąż czytamy o polskich obozach zagłady, a głosom tym wtórują wypowiedzi obecnych polityków w kraju o rzekomym antysemityzmie Polaków. Na polu świadomości historycznej wciąż rozgrywane są całkiem współczesne interesy.
Kolejny żołnierz wyklęty zostanie godnie pochowany. Jakie jest znaczenie tego wydarzenia?
No to jest moment szalenie ważny, symboliczny, jeśli chodzi o w ogóle o wszystkich żołnierzy wyklętych, niezłomnych. Pierwszy w zasadzie pogrzeb, w którym no, godnie jest chowany nasz bohater, polski patriota, człowiek, który walczył za ojczyznę i zginął, zamordowany przez komunistów. Wcześniej mieliśmy co prawda uroczystość pogrzebową kilku naszych żołnierzy wyklętych, natomiast no, ta uroczystość była obarczona pewnym problemem. Mówię o tym panteonie, czy właściwie panteoniku na Łączce, prawda? No, szereg rodzin nie zgadzało się na taką formę pochówku, prawda? Tam, jak przypomnę, zaproponowano rodzinom zamiast grobów szuflady, prawda? Tam szczątki są składane do szuflad. Stąd też no, Fundacja Łączka na przykład podnosiła, prawda, bardzo mocno ten problem, że to nie jest godna forma pochówku. Prawda? Teraz mamy pierwszy pochówek w grobie ziemnym, prawda? I to jeszcze tak wybitnej, wybitnej osoby, jaką był Zygmunt Szendzielarz. Tak jak w materiale słyszeliśmy, jest to żołnierz dwóch okupacji, dwóch konspiracji. Walczył najpierw dzielnie z Niemcami, walczył od 1939 roku, prawda? W wojnie obronnej, potem jest okupacja niemiecka i to walczy zarówno z Niemcami, jak i z kolaborującymi z nimi oddziałami litewskimi, w końcu z partyzantką sowiecką, prawda? I w momencie wejścia Sowietów już na teren z regularnej armii, prawda, i dywizji NKWD, on nie składa broni, stąd właśnie nazywamy go, prawda, jemu podobnych żołnierzami wyklętymi, ale on był też wyjątkowy, można powiedzieć. Tak jak mówiłem, jeden z najwybitniejszych polskich żołnierzy, wspaniały organizator i strateg, potrafił się błyskawicznie ze swoimi szwadronami przemieszczać po kraju. Najpierw to była Wileńszczyzna, prawda? Później, kiedy Kresy nam Stalin ukradł, przenosi się na Białostocczyznę i Pomorze i potrafi być, no, po prostu przemierzać niesamowite połacie Polski, prawda, nie będąc schwytanym. Wymyka się, prawda, z obław, z okrążeń. Także no, komunistom był szczególnie, prawda, nie w smak ten człowiek. Musieli go zamordować niestety, prawda, no bo on stanowił dla nich realne zagrożenie, prawda? Raz, że patriota, jeszcze skuteczny właśnie żołnierz.
Kiedy kolejne ekshumacje na Łączce? Już trochę czasu minęło, prawda?
No niestety, no to tutaj z przykrością trzeba powiedzieć, mamy elementy pozytywne, prawda, tak jak pogrzeb, tak jak pogrzeb Łupaszki. Tu jeszcze można zwrócić uwagę, że Dobrze się stało, iż to nie jest pogrzeb prywatny, rodzinny, tylko państwowy i to z honorami wojskowymi, z kompanią reprezentacyjną Wojska Polskiego. No bo to nie była prywatna wojna Zygmunta Szendzielarza, prawda, tylko on się bił o ojczyznę jako żołnierz naszej polskiej armii i dobrze, że państwo polskie dzisiaj się upomina o niego, prawda? Zarówno prezydent Andrzej Duda będzie obecny, jak i szef MON-u Antoni Macierewicz, prawda? Te oba urzędy, prawda, dbają bardzo o tę politykę historyczną właśnie, żeby ona była rozwijana. Natomiast no niestety w przypadku Łączki już takich sukcesów jak do tej pory nie ma. Prawda? Przez trzy ostatnie lata nie było żadnych ekshumacji. No jest to wynik, jak ja mówię, w działalności zwieńczonej ustawą trzech panów K. <laughs> Rozszyfrujmy te nazwiska. Komorowski, prawda, prezydent, Kamiński, prezes IPN-u, Kunert, sekretarz Rady Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa i ci trzej panowie nie pomogli sprawie Łączki, wręcz powiem, że zaszkodzili. Obrywa mi się za to bez przerwy, prawda, ale no muszę mówić prawdę, niezależnie <laughs> od konsekwencji. Przekierowali całą tę sprawę na konieczność zmian ustawowych, prawda, co nie było potrzebne.
Ale z jakiego powodu chodziło o pieniądze?
No nie, no to jest sprawa polityczna, rzecz jasna, prawda? Jak się okazuje, ci żołnierze, prawda, tacy jak Łupaszka, tacy jak inni odnalezieni, prawda, jak Hieronim Dekutowski Zapora czy Stanisław Kasznica, ale też ci, którzy jeszcze pozostają w tych bezimiennych dołach, jak Rotmistrz Pilecki, prawda, generał Fieldorf, czy w końcu podpułkownik Łukasz Ciepliński. Oni po prostu zagrażają wciąż, prawda, <laughs> z zagrobu nawet, no, tym PRL-owskim, postsowieckim elitom, prawda? Tak jak żyją w Polsce potomkowie żołnierzy wyklętych i dzieci, prawda? Tak żyją tak zwane dzieci resortowe, prawda? No i oni bardzo dbają, żeby ta prawda nie ujrzała światła dziennego i żeby szczątki tych ludzi najlepiej pozostawały w tych bezimiennych dołach. Także IPN, jeszcze kończąc ten wątek, prawda? IPN miał wszelkie możliwe przepisy, które pozwalały przeprowadzić tam śledztwo prokuratorskie. I wtedy te prace by trwały, prawda? Niezmiennie mieliśmy dwa etapy ekshumacji, 2012 rok, 2013. I w 2013 roku wszystko zostało ucięte, prawda? Bo przepisy okazały się nie do przejścia. Prawda?
Jakieś perspektywy są?
Perspektywy są szczęśliwie i też, tak jak wynikało tutaj z Państwa materiału, myślę, że to jest związane z tą dobrą zmianą. Przynajmniej ja tą dobrą zmianę widzę w kwestiach historycznych, właśnie polityki historycznej czy polityki pamięci.
Możemy powiedzieć. A tu się bardzo dużo dzieje pozytywnych rzeczy, ale to też ma wpływ na sprawy Łączki i w tym roku jeszcze wznowione zostaną ekshumacje na Łączce. Stąd możemy mieć nadzieję, że ta setka, która jeszcze pozostaje tam pod ziemią, no to jest w ogóle hańbiąca ta sytuacja. No to jest wielkie, wielkie zaniedbanie tej III Rzeczpospolitej, prawda, żeby w 2016 roku, prawda, 27 lat po Okrągłym Stole taki stan trwał, prawda, że oni nie mają własnych grobów, tylko właśnie spoczywają w takich jamach grobowych, do których ich komuniści przecież zrzucili. Ale teraz właśnie ta setka, jest szansa, że w tym roku zostanie wydobyta właśnie te osoby, o których mówiłem. Prawda? Czekamy na rotmistrza Pileckiego, na generała Fieldorfa, na pułkownika Cieplińskiego, cały czwarty zarząd główny WiN-u, prawda? To są nasi bohaterowie, którym się po prostu to należy, prawda? To jest taka podstawowa sprawa, podstawowy obowiązek, jaki musi spełnić państwo polskie.
Wspomniał pan o polityce historycznej nowego rządu. Jak pan ją ocenia? Wiemy już, co jeszcze trzeba zrobić. No mówię, mowa jest o Łączce, ale z takich, no właśnie, zauważalnych zmian.
No i to, co widzieliśmy też w materiale, drodzy Państwo, to są rzeczy takie, no, rzeczywiście kluczowe. Muzeum Żołnierzy Wyklętych w Ostrołęce, ale ja bym jeszcze dodał, prawda, Muzeum Żołnierzy Wyklętych drugie, centralne w Warszawie. Pan minister Ziobro na jednej z konferencji zapowiedział powstanie takiego muzeum. Wiem, że ono już się tworzy, są nawet władze tego muzeum, prawda? Tam mam też z nimi kontakt i to jest rzecz, to jest nadrobienie właśnie tych wszystkich zaległości, prawda, które nam narosły przez te wszystkie lata, oczywiście PRL-u, wiadomo, prawda, nie można było o tym mówić, ale też właśnie III Rzeczpospolitej. Tam będzie można przecież prowadzić wycieczki szkolne, prawda? Młodzież w ramach lekcji, prawda, historii zobaczy, na czym polegał komunizm, prawda? Że to nie tylko były bezpłatne, <laughs> prawda, żłobki, służba zdrowia i tak dalej, co oczywiście było fikcją, to nie było bezpłatne, ale że ten system został zbudowany na zbrodni, prawda? I to widać właśnie te, prawda, te podstawy komunizmu widać na Rakowieckiej najlepiej, prawda? Oczywiście jest szereg innych też wątków, zapowiedzi filmów, superprodukcji historycznych, prawda? To jest rzecz nie do przecenienia, prawda? Bo do tej pory przecież powstawały filmy i to finansowane przez państwo, prawda? Które fałszowały naszą historię, zakłamywały, tak jak Pokłosie, prawda, Ida, szereg produkcji. Prawda? Właściwie mało było w zalewie właśnie tych, prawda, z wielu produkcji filmowych. Strasznie trudno jest znaleźć takie obrazy, które by mówiły prawdę o nas, prawda, o Polsce i Polakach. Natomiast taką kluczową sprawą Jeśli można, to jest na pewno edukacja. Prawda? Trzeba po prostu zrobić teraz wszystko. To jest apel też do Ministerstwa Edukacji Narodowej. Myślę, że oni też świetnie o tym wiedzą, już przygotowują takie programy. Wprowadzić historię do szkół i to tę historię najnowszą, prawda? Historię żołnierzy wyklętych, potem pokolenia Solidarności. Tego w tej chwili nie ma. Prawda? Program się kończy, urywa na 8 maja 1945 roku, to jakby potem już nic nie było. Przecież w Polsce trwa wojna. To jest wojna żołnierzy wyklętych z Sowietami, nazywana nawet przecież ostatnim polskim powstaniem i co ciekawe najdłuższym de facto, <laughs> prawda? Bo mieliśmy różne zrywy powstańcze, ale żaden nie trwał 10 lat, prawda? Więc edukacja to jest sprawa podstawowa. Ja bym jeszcze dodał do historii wychowania obywatelskie, czyli coś, co było w II Rzeczpospolitej. Dzięki temu, prawda, wykształciliśmy piękne pokolenie, które potem walczyło o Polskę, prawda? Pokolenie AK i żołnierzy wyklętych.
W tym kontekście edukacji ważna jest również sprawa mediów. Jak pan ocenia zapowiedzi zawarte w nowej ustawie, tak zwanej dużej ustawie medialnej w sprawie właśnie polityki historycznej?
No, media mają kluczową rolę też przy kształtowaniu świadomości Polaków. Do tej pory niestety tego nie robiły, prawda? Albo robiły to w sposób dalece niesatysfakcjonujący. Były nastawione raczej na promocję, prawda, tego układu postkomunistycznego. Szalenie mało było tam materiałów pozytywnych. Prawda? My mamy piękną historię, wspaniałych bohaterów. Dlaczego tego nie można było pokazać? Prawda? Pokazywano zbrodniarzy komunistycznych, prawda? I się fetowało Jaruzelskiego, prawda? Kiszczaka, Okrągły Stół cały był tą formułą, prawda, która miała nam zastąpić właśnie walkę żołnierzy wyklętych, czyli istniało coś takiego jak kreacja, prawda, nowych bohaterów. To szczególnie, myślę, widać na przykładzie pani Henryki Krzywonos, prawda, takich fałszywych bohaterów, którzy mieli nam przesłonić bohaterów prawdziwych, takich jak Łupaszka, <laughs> Pilecki, prawda, i telewizja i media tak zwane publiczne, prawda, do tej pory nie były publiczne, niestety też w tym chórze występowały.
W nowej ustawie możemy przeczytać m.in., że jednym z celów jest wzbogacenie świadomości historycznej i przeciwdziałanie wypaczaniu obrazu historii Polski. No i tutaj się kłania tak naprawdę bardzo ważny temat, czyli tego, jak polską historię widzi się za granicą.
No właśnie, tutaj trzeba jeszcze wspomnieć wśród tych pozytywów, które dostrzegam, tej dobrej zmiany w polityce historycznej, przygotowywaną, procedowaną ustawę o Instytucie Pamięci Narodowej, która nie tylko
Przypomnijmy ustawę, która cały czas jest w Sejmie i prace nad nią trwają.
tak, prace trwają i w czerwcu myślę, że ta ustawa będzie uchwalona. Ona nie tylko no, odsunie to, jak sądzę, skompromitowane kierownictwo IPN-owskie, które właśnie zablokowało sprawę Łączki, które promowało gender na przykład, prawda? Panowie się spotykali z Janem Tomaszem Grossem, <laughs> prawda? No to są rzeczy, które nie powinny mieć miejsca. Więc raz nowi ludzie, prawda? I tutaj są dwie kandydatury, albo profesor Cenckiewicz, albo profesor Szwagrzyk obejmą tę placówkę, ale też szereg nowych kompetencji, prawda? W tym znacznie wzmocniony zostanie ten pion poszukiwawczy, czyli takie ekshumacje jak na Łączce będą mogły być prowadzone w całym kraju równolegle, prawda? Czyli wiele osób po prostu, naukowców będzie tam zatrudnionych, ale
To ściganie właśnie przekłamań.
właśnie do tego zmierzam. No, IPN jest planowany teraz jako ta centralna rzeczywiście placówka z jednej strony promująca polską historię i w kraju, i na zewnątrz. Prawda? My mamy się, jak mówię, czym chwalić. Natomiast też mam nadzieję, że taki jest cel, prawda? Że IPN będzie skutecznie mógł dać odpór tym wszystkim kłamstwom, prawda? Właśnie rzekomej polskiej odpowiedzialności za Holokaust, polskim obozom koncentracyjnym, prawda? No to są wszystko kłamstwa, na które my musimy reagować, prawda? Bo to jest potem wykorzystywane też w bieżącej polityce. Proszę zauważyć, prawda? Polska jest teraz w ogóle pod pręgierzem, prawda? <laughs> Jest atakowana zarówno za Trybunał Konstytucyjny, prawda? Ale bardzo silnym orężem w tej walce bieżącej jest historia, prawda? I tę historię się właśnie wykorzystuje, prawda, do tej walki aktualnej w celu zdyskredytowania nas, pokazania, że wy, Polacy, to zawsze mieliście wiele na sumieniu, prawda? Więc teraz też nie podskakujcie, prawda? Bo po prostu jesteście niegodni, prawda? <laughs> I to jest ta właśnie pedagogika wstydu, jak zostało to nazwane. IPN musi na to reagować jako właśnie ta centralna instytucja odpowiadająca za polską pamięć, kształtująca ją, ale też właśnie korygująca te wszystkie przekłamania i ataki.
Jeszcze z spraw bieżących zapytam, jak pan ocenia wystąpienie prezydent Warszawy Hanny Gronkiewicz-Waltz podczas uroczystości rocznicowych w getcie?
No to jest coś skandalicznego, prawda? Już wiele osób zabierało głos na ten temat. Ja mogę tylko powiedzieć, że nie wolno po prostu robić takich rzeczy, wykorzystywać właśnie historii do bieżącej walki politycznej, do prowadzenia kampanii de facto też obrażającej Polaków, prawda? Bo pani Hanna Gronkiewicz-Waltz wpisała się, prawda, w ten cały tłum, który dzisiaj krzyczy, prawda, że Polacy właśnie są narodem morderców, prawda, że my jesteśmy antysemitami, prawda? No to polski polityk tak robił, prezydent Warszawy.
No, obrońcy prezydent mówią, że to ona się odnosiła do konkretnego przypadku.
No nie, no to oczywiście no w ogóle takie tematy nie powinny być poruszane. To jest święto tych, którzy walczyli, prawda? Czy to jest powstanie w getcie, czy powstanie warszawskie, czy inne rocznice, to takich rzeczy po prostu się nie robi, ale to jest widać charakterystyczne dla Platformy Obywatelskiej. Ja pamiętam nie tak dawno, jeszcze jak premier była Ewa Kopacz, jej wystąpienie na otwarciu Muzeum Katyńskiego w Warszawie i ona też tam, prawda, mówiła o tym polskim ciemnogrodzie, prawda, o tych faszystach z opozycji, prawda. To nie miejsce, prawda, <laughs> i czas po temu, szczególnie, że to są słowa nie tylko krzywdzące, ale po prostu nieprawdziwe. To takie oskarżenia wobec opozycji, przeciwników politycznych miotali komuniści, prawda, że nasi żołnierze wyklęci to są bandyci, prawda, antysemici, przestępcy, prawda, zdrajcy i szpiedzy. Dziwnie to pobrzmiewa też dzisiaj, prawda, <laughs> z ust polityków Platformy, prawda, Petru, aż w tym kontekście żołnierzy wyklętych w ogóle szkoda o nich gadać.
Na koniec zapytam, czego życzyć panu, życzyć fundacji w tym najbliższym czasie?
<laughs> No cóż, no to <laughs> no, <laughs> trudne pytanie. Ja bym życzył sobie, nam wszystkim, żeby sprawa, o którą walczymy, została wreszcie zrealizowana. Fundacja Łączka od lat, od kiedy powstaliśmy, stara się uczulać Polaków, szczególnie władze państwowe, prawda, na sprawy naszych bohaterów, żołnierzy wyklętych, żeby oni wszyscy, prawda, w miarę możliwości zostali wydobyci z Łączki i z podobnych miejsc na terenie całej Polski, bo przecież takich łączek mamy mnóstwo, prawda? Nie wszyscy sobie zdają sprawę z tego, ale skala tego problemu jest ogromna. Tysiące ludzi wciąż, naszych bohaterów, naszych żołnierzy wyklętych znajduje się gdzieś pod ziemią, prawda, w jakichś rowach, w jakichś dołach, gdzieś pod płotem, prawda, byli zrzucani, czy do gnojówki, prawda. No tak komuna właśnie się rozprawiała z polskimi patriotami, prawda. A więc no, zakres działań jest olbrzymi. My temu będziemy patronować, będziemy się temu przyglądać. No i mam nadzieję, że zarządów teraz, prawda, Prawa i Sprawiedliwości to wreszcie zostanie zrealizowana, bo to jest nasz obowiązek wobec tych żołnierzy, a pamiętajmy o sprawie zasadniczej, że rodziny tych ludzi czekają na szczątki, prawda? Wiele osób tego nie doczekało. Maria Fieldorf, córka generała Fieldorfa, zmarła kilka lat temu, prawda? I nie odzyskawszy szczątków taty, nie mówiąc już o naszym bohaterze wyjściowym, którego teraz, mam nadzieję, pożegnamy, prawda, w sposób godny, że będzie to wielka manifestacja patriotyczna też, prawda? Ale jego córka Barbara Szendzielarz zmarła w 2012 roku też ze świadomością, że prawdopodobnie szczątki taty nigdy nie zostaną znalezione, prawda? No to jest sytuacja wysoce niemoralna, prawda? I państwo polskie musi to wreszcie zorganizować jak trzeba.
I lepiej, żeby się nie powtórzyła. Uroczystości pogrzebowe w niedzielę, ale początek również w sobotę. Warto na nie zaprosić.
Właśnie, w kościele Świętego Krzyża jest czuwanie całodzienne, można odwiedzać to miejsce, tam będzie wystawiona trumna naszego bohatera Zygmunta Szendzielarza Łupaszki. Dla mnie pozostanie majorem, prawda, mimo <laughs> że formalnie jest uznany za podpułkownika.
Podpułkownik.
Myślę, że dla rodziny też, tak jak rotmistrz Pilecki, prawda, formalnie jest pułkownikiem, prawda, ale myślę, że ten termin rotmistrz już głęboko też w naszą świadomość zapadł. A także warszawiacy i cała Polska, ja mam sygnały z całego kraju, że tutaj wszyscy przyjadą, żeby oddać hołd, pokłonić się naszemu bohaterowi. W sobotę, w niedzielę pogrzeb 15, Kościół Świętego Karola Boromeusza i potem przemarsz na Powązki wojskowe.
Zapowiadają się wyjątkowe uroczystości. Dziękuję panu bardzo. Tadeusz Płużański, prezes Fundacji Łączka, był moim i państwa gościem.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam do udziału w uroczystościach pogrzebowych. Jutro się rozpoczynają tak naprawdę, a w pełni będzie można w nich uczestniczyć w niedzielę. To był temat dnia w Salve TV. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym programie już w poniedziałek.